Dzisiaj przenosimy się do Brookings, siedziby hrabstwa o tej samej nazwie, czwartego co do liczby ludności miasta, w stanie Dakota Południowa w Stanach Zjednoczonych. Mieszkała tu bohaterka dzisiejszej historii, Tina Biggar. Tina Suzanne Biggar przyszła na świat trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Jej ojciec William Bill był dowódcą Straży Przybrzeżnej w Traverse City, a matka Constance Connie Myers Biggar pielęgniarką. Rodzina często przeprowadzała się z uwagi na pracę Billa. Mieszkali między innymi w Miami, Kodiak na Alasce, a aż wreszcie Traverse City w stanie Michigan. W każdym miejscu Bill i Connie dbali, aby ich dzieci uczęszczały do katolickich szkół i aktywnie udzielały się w kościelnej i lokalnej społeczności. Tina była najstarsza z siódemki dzieci. Oprócz niej para miała jeszcze jedną córkę, Julie, i czterech synów: Arona, Jasona, Chrisa i Chada. Siódme dziecko, Matthew John, zmarł w wieku niemowlęcym w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, będąc jeszcze uczennicą liceum w Kodiak, Tina zaręczyła się z Johnem Statonem, szeregowym z oddziału jej ojca. Staton okazał się jednak przemocowcem i dziewiętnastolatka szybko zerwała zaręczyny. Swoją drogą w późniejszym czasie mężczyzna stanął przed sądem wojskowym za wykorzystanie innej kobiety. W jednym ze źródeł podano, że mniej więcej w tym czasie Tina zaszła w ciążę i urodziła dziecko, które oddała do adopcji. Jednak w żadnej innej publikacji ani wypowiedziach rodziny nie znalazłam potwierdzenia tej informacji. Jesienią tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Tina, pracując w sklepie odzieżowym American Eagle w Traverse City, poznała o dwa lata starszego Todda Nurnbergera. Student chemii medycznej na Uniwersytecie Michigan przyjechał do rodzinnego miasta na pogrzeb przyjaciółki. Rodzice, aby poprawić mu trochę humor po tym smutnym wydarzeniu, zabrali go na zakupy, gdzie poznał Tinę. Dziewczyna wywarła na nim tak duże wrażenie, że już kilka dni później wrócił do sklepu pod pretekstem zakupu rękawiczek i zaprosił ją na randkę. Wkrótce zostali parą. Ich związek miał swoje wzloty i upadki, rozstawali się i wracali do siebie, ale po trzech latach zamieszkali razem w Farmington Hills.
W międzyczasie Tina rozpoczęła studia na kierunku psychologia na Uniwersytecie Stanowym Dakoty Południowej w Brookings, a potem przeniosła się na Uniwersytet Oakland w Rochester. Zdecydowała się na ten krok, aby na czas studiów magisterskich być bliżej rodziny i przyjaciół. Oprócz tego służyła w rezerwie armii. Latem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku miała przed sobą ostatni rok studiów. Tina nie chciała na tym kończyć i w przyszłości planowała podjąć studia podyplomowe. Tina była opisywana jako bystra studentka, pobożna katoliczka, oddana córka i domatorka. Co dwa tygodnie odwiedzała swoich rodziców i rodzeństwo w ich domu w Traverse City. Miała bardzo słaby wzrok i zawsze musiała mieć ze sobą okulary. Dorabiała na pół etatu jako kelnerka w Rochester Chop House i jej współpracownicy wspominali, że dzięki swojemu urokowi regularnie dostawała najwyższe napiwki. dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku na policję w Farmington Hills zgłosił się Todd. Od poprzedniego dnia nie widział swojej dziewczyny, dwudziestotrzyletniej Tiny Biggar. Ostatni raz widział ją, gdy wychodził do pracy dwudziestego trzeciego sierpnia. Spała. Gdy wrócił do ich wspólnego mieszkania, do którego wprowadzili się wspólnie zaledwie kilka dni wcześniej, po Tinie nie było śladu. Dodatkowo w mieszkaniu została para jej okularów, co bardzo go zaniepokoiło. Nigdzie się bez nich nie ruszała z uwagi na słaby wzrok. Tina nie pojawiła się przez cały dzień. Para miała wspólne plany na ten wieczór i Todd zaczął się denerwować. Zadzwonił do Rochester Chop House z myślą, że może dziewczyna poszła do pracy i zapomniała mu o tym powiedzieć. Ku swojemu ogromnemu zdziwieniu dowiedział się, że Tina cztery miesiące temu rzuciła pracę kelnerki. Todd był w szoku. Sam widział, jak dziewczyna regularnie prasowała swój uniform i wychodziła do restauracji. Gdzie w takim razie była? Czy zaplanowała swoje zniknięcie? A może miała kłopoty? Jej siostra Julie podzielała obawy Todda. Miała przeczucie, że Tinie stało się coś złego. Być może została porwana albo nawet już straciła życie. Nieustannie myślała, że przytrafiło jej się coś podobnego jak w Milczeniu owiec, które miało premierę cztery lata wcześniej. Policja przyjęła zawiadomienie o zaginięciu Tiny i rozpoczęła działania. Ustalono, że studentka była ostatni raz widziana na kampusie uniwersyteckim w Rochester, gdzie spotkała się ze swoim wykładowcą.
Rodzina Biggar wyznaczyła nagrodę w wysokości pięciu tysięcy dolarów za jakiekolwiek informacje o Tinie. trzynastego września gazeta The Oakland Post wydrukowała apel o pomoc wraz z opisem zaginionej. Tina Biggar ma sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu, waży sześćdziesiąt pięć kilogramów, ma blond włosy i brązowe oczy. Nosi okulary lub soczewki kontaktowe. Podczas przeszukiwania mieszkania odkryto czerwoną torbę z napisem „O mój Boże, moja dziewczyna dorabia jako call girl”. W środku znajdowały się pończochy, żel intymny, prezerwatywy i korespondencja z agencji towarzyskiej L A Dreams. Todd wyznał, że niekiedy eksperymentowali w sferze łóżkowej i umawiali się na intymne spotkania z inną parą młodych ludzi, ale te rzeczy widział pierwszy raz w życiu. Było to dość zaskakujące znalezisko, ale istniała możliwość, że, jakkolwiek dziwnie to brzmi, miało to związek z jej studiami. Od września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku Tina należała do grupy badawczej złożonej z ośmiu studentek Uniwersytetu Stanowego w Oakland, badającej epidemię AIDS wśród pracownic seksualnych. Projekt był finansowany przez Centra Kontroli i Prewencji Chorób w Atlancie, a opiekunką grupy była profesor Algia Harrison. Wszystkie osoby, które brały udział w badaniu, były w przeszłości aresztowane za handlowanie własnym ciałem. Studentki przeprowadzały wywiady z kobietami na temat ich wiedzy na temat wirusa H I V i AIDS. Następnie studenci Wayne State University odbywali z nimi szkolenie edukacyjne, po czym ponownie sprawdzano, w jaki sposób badane osoby zapamiętały informacje. Tina była zaintrygowana prowadzonymi badaniami. Świat nocnych pracownic, inny od jej katolickiego wychowania, tak ją fascynował, że złożyła wniosek o pozwolenie na przeprowadzenie własnego badania zatytułowanego Badanie historii seksualnej i praktyk zdrowotnych wśród kobiet zatrudnionych jako eskorty. Zwierzała się przyjaciółce Amy, która wspominała: to było dla niej bardzo intrygujące. Różne dziewczyny, z którymi rozmawiała, różne historie, które jej opowiadały i ciągle jej powtarzały, jaka jest atrakcyjna i że świetnie sprawdzi się jako eskorta, bo jest bardzo inteligentna. Policjanci skontaktowali się z L A Dreams, która korespondowała ze studentką. W agencji nikt nie znał Tiny Biggar. Detektywi dopytywali. Ładna, młoda, wysoka blondynka z idealnym uśmiechem. Ten opis pasował do jednej z ich pracownic, ale nie była to Tina. Znali ją jako Crystal.
Crystal pracowała jako eskorta w trzech agencjach: L A Dreams, Allied Desires i Calendar Girls od około roku. Czasami umawiała się z klientami bezpośrednio, co było bardziej opłacalne, ale i niebezpieczne. Za godzinę spotkania L A Dreams pobierało dwieście pięćdziesiąt dolarów, z czego sto do stu pięćdziesięciu trafiało do dziewczyn. Crystal była bardzo popularna i miała dziesiątki klientów. Zdarzało się, że jednej nocy umawiała się na trzy spotkania. Detektywi przesłuchali współpracowniczki Tiny. Jedna z nich zapytała kiedyś studentkę, dlaczego zajęła się eskortą. Tina rzekomo odpowiedziała: Todd, w ten sposób odwdzięczam mu się bez jego wiedzy. Kobieta odebrała to jako sugestię o jego niewierności. Bill i Connie nie mogli uwierzyć, że ich córka mogłaby prowadzić sekretne życie. Zauważyliby, gdyby nagle zaczęła zarabiać więcej pieniędzy. Tina miała bardzo dużo wydatków, a jej karty kredytowe były wyzerowane. Jej uczelnia teoretycznie była szkołą publiczną, ale jednocześnie drogą. Samochód Tiny, stara Honda Accord, niedawno brała udział w wypadku. Naprawa szkód kosztowała krocie, ale kupno nowego samochodu jeszcze więcej. A samochód był jej potrzebny do codziennych dojazdów. Odległość między jej mieszkaniem w Farmington a uniwersytetem w Rochester wynosiła około czterdzieści kilometrów. Tina i Todd wynajmowali mieszkanie na zamkniętym osiedlu, co wpływało na wysokość czynszu. Nie oszczędzali na codziennym życiu. Często wychodzili do dobrych restauracji, a do wykwintnych dań zamawiali pasujące wina. Gdyby wierzyć plotkom o rzekomej zdradzie Todda, Tina mogła myśleć o rozstaniu, co wiązałoby się z przeprowadzką do innego mieszkania i kolejnymi wydatkami. Nie chciała wykorzystywać finansowo swoich rodziców, którzy mieli przecież jeszcze piątkę innych dzieci i własny dom na głowie. Wszyscy, którzy znali Tinę, zaangażowaną i pilną studentkę, byli zdania, że bycie dziewczyną do towarzystwa miało służyć wyłącznie celom naukowym. Z biegiem czasu na jaw wychodziło coraz więcej dowodów na to, że praca Tiny nie była czysto teoretyczna, a bardzo praktyczna. Rodzina w końcu zaakceptowała fakt, że dziewczyna miała przed nimi sekrety. Prawda była dla nich bolesna, ale nie sprawiła, że przestali ją kochać.
Po sprawdzeniu billingów telefonicznych policja zwróciła uwagę na jeden numer, z którym Tina rozmawiała wyjątkowo często. Okazał się należeć do czterdziestodwuletniego mężczyzny, Kennetha Tranchidy. Todd potwierdził, że go znali. Według niego Ken, pracownik pobliskiej myjni samochodowej Classic Touch, był zainteresowany Tiną, ale bez wzajemności. Częściowym potwierdzeniem tych słów był list z wierszem miłosnym od wielbiciela, który śledczy znaleźli w rzeczach dziewczyny. Kenneth Ray Tranchida urodził się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku w Detroit, ale wychowywał się w Southfield w hrabstwie Oakland w stanie Michigan, w pobożnej, wielodzietnej rodzinie. Opisywał swoje dzieciństwo jako trudne i pełne przemocy. Katolickie wychowanie najwyraźniej nie obejmowało kwestii podejścia do dzieci. Był traktowany gorzej niż jego bracia i siostry. Ojczym Joseph, który pracował jako szkolny woźny, bił go za najmniejsze przewinienie, a nawet rzucał w niego młotkiem. I jako dziecko miał dwukrotnie paść ofiarą wykorzystania. Jego matka Phyllis zmarła w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Wkrótce potem zaciągnął się do wojska, ale i tam nie zagrzał długo miejsca. Dwukrotnie zdezerterował i zaledwie po dwóch latach został wydalony ze służby. Według Josepha Ken od małego, jak to się mówi, miał gadane. Był świetnym oszustem, który potrafił wzbudzić współczucie, aby otrzymać pieniądze i pomoc. Miał słabość do dobrych ubrań i luksusowych rzeczy i posuwał się nawet do okradania krewnych, aby zdobyć środki na zakupy. Między tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym a tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim rokiem był skazany za co najmniej siedem drobnych przestępstw, od kradzieży karty kredytowej po naruszenie warunków zwolnienia warunkowego. W więzieniu spędził łącznie pięć lat i pięć miesięcy. Był znanym policji włóczęgą i oszustem, skazanym za defraudację, wystawianie fałszywych czeków i włamania, który kilka lat wcześniej uciekł z więzienia. Gdy w wieku dwudziestu siedmiu lat złożył wniosek o paszport, wyszło na jaw, że był adoptowany, co było dla niego szokiem. Nigdzie nie mógł zagrzać miejsca na dłużej i aby przeżyć, wykonywał wiele dorywczych prac. W sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku miał ze sobą jedno nieudane małżeństwo i pracował na dwa etaty.
Wkrótce znaleźli się świadkowie, którzy dwudziestego trzeciego sierpnia widzieli Tinę w towarzystwie Kena. Inni widzieli parę kłócącą się na parkingu salonu samochodowego Hondy na sześć dni przed zniknięciem dziewczyny. Przesłuchano pracowników salonu. Jeden z dealerów poinformował, że Ken i Tina razem podpisali umowę na samochód za piętnaście tysięcy dolarów, zgodnie z którą ona miała zapłacić pięć tysięcy, a on dołożyć pozostałe dziesięć. Tina wyłożyła swoją część pieniędzy, ale Ken zwlekał z wpłatą swojej. Tłumaczył, że brakującą kwotę miał przekazać za pośrednictwem swojej byłej teściowej, która przyleciała z Anglii. Jednak teściowa z pieniędzmi się nie pojawiła, a para pokłóciła się o to przed salonem. trzydziestego pierwszego sierpnia Kena namierzono w kręgielni w Farmington Hills i zaproszono na komisariat, aby porozmawiać o zaginięciu Tiny. Ken zeznał, że poznali się w myjni samochodowej około czterech miesięcy wcześniej, a ona dała mu numer telefonu do agencji towarzyskiej i tak stał się jej klientem. Dziewczyna tak go polubiła, że zaczęła spotykać się z nim za darmo, oczywiście według wersji Kena. Przyznał, że może trochę podkoloryzował swoje życie i Tina mogła myśleć, że był bogatym i wpływowym właścicielem myjni, a nie zwykłym pracownikiem. Ostatni raz widział Tinę, kiedy odwoził ją na lotnisko. Była w podróży służbowej w Ohio i zostawiła samochód u niego. Nadal miał przy sobie jej kluczyki i wyjaśnił policjantom, gdzie znajdą pojazd. Honda Accord stała zaparkowana pod kompleksem apartamentowców niedaleko mieszkania Tiny i Todda. Pierwsze przeszukanie nie przyniosło oczekiwanych rezultatów. Wewnątrz nie znaleziono żadnej wskazówki, która mogłaby popchnąć śledztwo naprzód. Policjanci z psem tropiącym przeszukali las wokół domu mężczyzny, ale nic nie znaleziono. Po dziewięciogodzinnym przesłuchaniu, z powodu braku jakichkolwiek dowodów, policja była zmuszona wypuścić Kena. Bill Biggar nie mógł pogodzić się ze zniknięciem córki i plotkami na temat jej drugiego życia. Cały czas wierzył, że Tina gdzieś się znajduje i czeka na pomoc. Nie mógł po prostu siedzieć w domu i czekać. Postanowił działać z jedynym tropem, jakim miała policja. Zebrał grupę ludzi, którzy zgodzili się mu pomóc. Chłopak córki Todd, współwłaścicielki agencji towarzyskiej Donna i Debbie oraz kierowca lawety Jerry Holbert, który przyjaźnił się z Kenem, ale postanowił pomóc Billowi. Zaczęli śledzić Kena z nadzieją, że odkryją coś, co doprowadzi ich do Tiny.
Jeździli za nim, obserwowali, gdy siedział w przyczepie kempingowej Pink Flamingo, a Bill wpłacił nawet za niego kaucję w wysokości dwieście pięćdziesiąt dolarów, gdy Ken został zatrzymany za opuszczanie spotkań z kuratorem sądowym. Później zaprosił go na obiad, aby porozmawiać o Tinie. Ken opowiadał różne historie o miejscu pobytu dziewczyny. Raz mówił, że miała przebywać w hotelu Hilton w Dayton. Drugi raz, że to jego znajomy wiedział, gdzie była Tina. Niestety, Ken zgubił jego numer, ale mógłby spróbować się z nim skontaktować. Mówił dużo, ale nic konkretnego i wysiłki Billa spełzły na niczym. Śledztwo utknęło w martwym punkcie. Nie było żadnego śladu, wskazówki czy tropu, którym mogliby podążać. Nie mieli żadnych obciążających dowodów na jedyną osobę, która pozostawała w kręgu ich zainteresowań. Detektywi postanowili ponownie przeszukać auto Tiny. Być może za pierwszym razem przeoczyli coś ważnego. I to był strzał w dziesiątkę. Tym razem, gdy jeden z techników zdjął wykładzinę bagażnika, oczom śledczych ukazała się wielka czerwona plama. Zgodnie z obliczeniami specjalistów, czerwonego płynu było zbyt dużo, aby ktokolwiek mógłby przeżyć taką utratę. Badania D N A potwierdziły, że czerwona substancja należała do Tiny. dwudziestego pierwszego września policja z Southfield otrzymała anonimową wskazówkę dotyczącą miejsca potencjalnie związanego ze sprawą Tiny. Detektywi Pat Comini i Al Sutherland udali się pod wskazany adres. Biały bungalow, do którego dotarli, wydawał się opuszczony. Nikt nie odpowiadał na pukanie do drzwi, przed którymi piętrzyła się sterta nieodebranych listów. Śledczy przed odjazdem postanowili rozejrzeć się po okolicy i dokonali przełomowego odkrycia. Po wschodniej stronie domu, jakieś pięćdziesiąt metrów od ulicy Nine Mile Road, odnaleźli kobiece ciało w stanie daleko posuniętego rozkładu. Znajdowało się w gęstych krzakach. Z uwagi na niewielką odległość od mieszkania Tiny i Todda, zaledwie sześć i pół kilometra, służby podejrzewały, że mogła to być zaginiona studentka. Ciało było w tak złym stanie, że dopiero specjalistyczne badania potwierdziły jej tożsamość. Rodzina Tiny dowiedziała się o tym z wiadomości w telewizji. Sekcja zwłok wykazała, że Tinie zadano liczne ciosy w głowę i szyję. Odnotowano również ślady wskazujące na odcięcie dopływu powietrza.
Cztery dni po odnalezieniu Tiny, społeczność Uniwersytetu Oakland, setka studentów, pracowników i wykładowców wzięła udział w czuwaniu ku jej czci przed Pyrl Hall i zebrała kwotę w wysokości około pięciuset dolarów, którą przekazano Biggarom w wyrazie wsparcia. Jak donosił Detroit Free Press, kilka dziewczyn z agencji, które poznały Tinę, uczestniczyło w nabożeństwie żałobnym w Traverse City, a rodzina Biggar zaoferowała im nocleg i domowe jedzenie. trzydziestego września ponad sześćset osób towarzyszyło Tinie w jej ostatniej drodze na cmentarz Saint Mary's Elkton w hrabstwie Brookings w Dakocie Południowej. Jasnobłękitną trumnę niosło sześciu funkcjonariuszy Straży Przybrzeżnej w białych rękawiczkach. Spoczęła u boku młodszego brata Matthew. Dom, w pobliżu którego znaleziono Tinę, dawniej należał do ciotki Kena. Kobieta sprzedała go w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Policjanci w końcu dysponowali dowodem łączącym mężczyznę z zaginięciem studentki. Ale pojawił się pewien problem. Na wieść o odnalezieniu Tiny Ken zniknął. Nikt nie wiedział, gdzie przebywał. Zdecydowano o wydaniu nakazu aresztowania mężczyzny. Po sześciodniowych poszukiwaniach, przy dużym i aktywnym udziale Billa i Todda, namierzono podejrzanego w podupadłej dzielnicy Detroit. Na widok policjantów Ken upozorował próbę odejścia z tego świata. Ostrożnie zranił się w nadgarstki i połknął buteleczkę środków nasennych. Po aresztowaniu lekarz sprawdził jego stan i orzekł, że był wystarczająco dobry, aby przewieźć go do aresztu na przesłuchanie. Później obrońca wniósł skargę, argumentując, że prawa jego klienta zostały naruszone, ponieważ był przesłuchiwany przez policję z wciąż krwawiącymi ranami. Skargę odrzucono. Okazało się, że Ken nie był takim twardzielem, za jakiego się uważał, i szybko pękł. Wyjaśnił, że Tina odeszła w wyniku nieszczęśliwego wypadku. Dzień dwudziestego trzeciego sierpnia spędzili razem. Rano dziewczyna zadzwoniła do niego i zaproponowała, aby pojechał z nią na kampus, gdzie miała umówione spotkanie z wykładowcą. Potem zjedli śniadanie w Big Boy, odwiedzili centrum handlowe i kilka salonów samochodowych, a po wspólnym obiedzie w restauracji wrócili do pokoju, który wynajmował, aby wypić butelkę whisky i kilka piw oraz zażyć nielegalne substancje. W trakcie rozmowy Ken zasugerował, że Tina powinna skończyć z pracą eskorty. Kobieta odmówiła. Była zadowolona z zarobków, jakie osiągała jako Crystal i nie zamierzała z nich rezygnować.
Między parą rozgorzała kłótnia i w pewnym momencie Ken popchnął Tinę, a ta upadając uderzyła głową o sejf stojący w pokoju. Ken, nie wiedząc co robić, położył ją na łóżku i stracił przytomność. Nie pamiętał, co się stało później. Wydaje mu się, że wyszedł z pokoju i przez jakiś czas jeździł samochodem po okolicy, aby się uspokoić. Po powrocie do pokoju i odkryciu, że Tina nie dawała oznak życia, wywiózł jej ciało w okolice opuszczonego domu ciotki. Policja skonfrontowała go z wynikami sekcji, która nie wykryła śmiertelnego urazu głowy. Mężczyzna szybko zmienił wersję wydarzeń i tym razem wyznał, że pozbawił Tinę życia z litości. Dziewczyna była nieszczęśliwa i martwiła się problemami finansowymi. Uznał, że na drugim świecie będzie jej lepiej. Ken zapewniał, że kochał Tinę i gdyby mógł, zamieniłby się z nią miejscami w mgnieniu oka. Planowali wspólne życie i niedawno podpisali umowę najmu mieszkania w podmiejskim Ferndale. Detektywom ciężko było w to uwierzyć. Tranchida znany był z konfabulowania. Po co Tina zamieszkałaby ze swoim długoletnim chłopakiem zaledwie kilka dni przed zaginięciem, gdyby chciała rozpocząć życie z innym mężczyzną? Według autorek książek The Coed Call Girl Murder z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku Fanny Weinstein i Melindy Wilson, para poznała się zaledwie kilka tygodni przed odejściem Tiny. jedenastego sierpnia Ken za pośrednictwem agencji L A Dreams umówił się na spotkanie z Tiną w Hogan's, ekskluzywnym barze dla singli na przedmieściach Bloomfield Hills. Wkrótce zaczęli się spotykać, a Ken zwierzył się przyjacielowi, że Tina była najpiękniejszą kobietą, jaką widział, i zakochał się w niej. Pozował na bogatego i zadeklarował nawet, że pożyczy dziewczynie dwadzieścia tysięcy dolarów na zakup nowego auta. dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku Kenneth Tranchida został oskarżony o morderstwo Tiny Biggar poprzez uderzenia w głowę i szyję oraz odcięcie dopływu powietrza, za co groziła mu najwyższa kara – życie za życie. Miało się to stać na łóżku w wynajmowanym pokoju, a powodem miało być odkrycie przez Tinę kłamstw Kena. Nie był tak bogaty i wpływowy, jak się przedstawiał, co wyszło na jaw przy nieudanej próbie zakupu samochodu. Po zbrodni Ken ukrył zaplamiony materac na strychu, tłumacząc właścicielce, że musiał go wyrzucić, bo na niego zwymiotował. Następnie mężczyzna przeniósł Tinę do bagażnika jej samochodu i wywiózł do lasu za domem ciotki. Tam ją zostawił. Wrócił samochodem do swojego domu, a Hondę porzucił niedaleko.
Ken Tranchida ostatecznie przyznał się do winy w sprawie morderstwa drugiego stopnia w ramach ugody, na którą Biggarowie przystali, aby uniknąć rozgłosu i bolesnej przyprawy sądowej. trzeciego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku sędzia Rudy Nichols skazał Kena Tranchidę na dwa wyroki dożywocia, jeden za pozbawienie życia, a drugi za recydywę. Obecnie przebywa w zakładzie karnym Muskegon. Będzie mógł ubiegać się o warunkowe zwolnienie w dwa tysiące trzydziestym roku. Sprawę Tiny Biggar omówiono w dziewiętnastym odcinku piątego sezonu programu dokumentalnego Forensic Files, zatytułowanym Deadly Knowledge.